Każdy z nas może zrobić wiele, ot choćby na zakupach, zwłaszcza że także regionalnie w Małopolsce są już miejsca, gdzie powstają ekoopakowania. Zamiast plastiku wybierzmy papier.
My tutaj idziemy w kierunku, aby na przykład, nie wiem, pomidorki koktajlowe były zapakowane w takie opakowanie, które jest tańsze, zresztą od tego jest tańsze. Możemy sobie dać żółte, czerwone i inny kolor, trzy pomidorki, proszę bardzo. Możemy to oczywiście zrobić z papieru. Po co dodatkową folią zabezpieczać, skoro może być tym zamknięte, proszę bardzo, z uchwytem. Jest to, o, nawet się fajnie zapina, nie ma żadnego problemu, że to wypadnie, nie musi być folii.
Ograniczyć możemy zresztą nawet papier, a przy tym zaoszczędzić. Jak? Wybrać taki lokal, gdzie wręcz zapraszają. Pij tańszą kawę z własnego kubeczka.
9:00 rano otwiera się kawiarnia, pod barem ustawia się kolejka pracowników wszystkich działów. Większość przychodzi ze swoimi kubkami. Jak się stawia taki kubek, to Sebastian wie, czyj to jest kubek oraz jaka kawa powinna się w nim znaleźć.
Czy robisz coś więcej, jak sobie teraz robisz remanent w głowie?
Segreguję śmieci. Przynajmniej staram się jak najbardziej. Szkło, plastik, papier i takie rzeczy. Jeszcze się nie przekonałam do tej frakcji bio, ale to jest chyba kwestia tego, że muszę wymienić kosz na taki, który ma więcej przegródek.
A jedzenie na wynos? Owszem, ale tylko w prawdziwie ekologicznych opakowaniach. Zresztą i same dania i przekąski się zmieniają. To nie tylko kwestia mody, by robić je z produktów naturalnych.
Wszystkie nasze produkty, które oferujemy w naszej kawiarni, ciasta, ciastka, kawa, smoothie, jedzenie, wszystko, do wszystkiego używamy produktów certyfikowanych. Są to produkty ekologiczne, bez sztucznych ulepszaczy.
Opakowania ekologiczne u nas mamy z trzciny cukrowej. Są one na pewno dla środowiska dużo bardziej zdrowsze, więc staramy się, żeby dbać o środowisko. W związku z powyższym tak podajemy gościom, jak i również sztućce. Przeszliśmy na sztućce drewniane.
Zmiana nawyków nie przyjdzie od razu, ale banał jesteśmy tym, co jemy i jak jemy, okazuje się zadziwiająco mądry.